Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Nie róbcie krzywdy swojemu dziecku. Co mam na myśli w kontekście gitarowym oczywiście przez to stwierdzenie. Jeżeli w waszym życiu pojawiła się idea, żeby wasze dziecko, nie wiem, ośmioletnie, dziesięcioletnie, dwunastoletnie, rozpoczęło swoją przygodę z gitarą, bądź, co jest jeszcze lepszym rozwiązaniem, to w życiu waszego dziecka pojawiła się taka idea, że przychodzi do was i mówi: słuchaj tato, słuchaj mamo, słuchaj babciu, chciałbym, albo dziadku, chciałbym grać, chciałabym grać na gitarze. Nie róbcie dziecku krzywdy. I co mam tutaj na myśli i co jest powodem tego, że w ogóle nagrałem ten film? W ostatnim tygodniu miałem 3 telefony o bardzo, bardzo podobnej treści. Po jednym z tych telefonów nawet doszło do spotkania, o którym też zaraz opowiem. We wszystkich tych telefonach, we wszystkich tych informacjach pojawiło się takie pytanie, czy jako serwis gitarowy naprawimy gitarę, bo dziecko chciałoby rozpocząć swoją przygodę z grą. Była to dziewczynka 9-letnia, był to chłopak tam chyba 10-letni i jeszcze wnuczek właśnie dziadka, który no chyba miał tam, nie wiem, z 7 lat. No i ja się zawsze pytam na sam początek, co to jest w ogóle za gitara, jeżeli ktokolwiek ma do nas przyjść do serwisu, bo są instrumenty, których nie naprawiamy, są instrumenty, których nie warto naprawiać, nie warto inwestować. No i warto też po prostu wiedzieć, jak człowiekowi, który dzwoni po poradę, doradzić, co zrobić. I to jest właśnie powodem tego filmu, bo wszystkie te instrumenty nie nadawały się do tego, ażeby na nich grać, nie nadawały się do tego, ażeby w ogóle cokolwiek z nimi robić w sensie serwisanckim. Pierwszym instrumentem był defil, jeszcze taki z takim metalowym strunociągiem, okrutny, przenajgorszy. Drugim instrumentem była ruska stara gitara, a trzecim instrumentem był <laughs> bliżej mi nieokreślony instrument pochodzący z Uzbekistanu, przywieziony gdzieś tam w latach 70., znaleziony w szafie. No i od tego instrumentu chciałbym zacząć tą opowieść, bo dziadek, który go do nas przyniósł, instrument bardzo ciekawy, rzeczywiście rozwalony, rzeczywiście wymagający naprawy. No tam trzeba było wsadzić jakiś mostek na body. Body w ogóle było zrobione ze skóry naciągniętej, trochę tak jak wiecie, jak jest naciągnięte na bęben, ale nie było to oczywiście banjo. No i historia była taka, że dziadek po prostu zobaczył, że jego wnuczek sięga za ten instrument, lubi sobie tam na nim Tak poszarpać struny, jeszcze nie do końca świadomie, jeszcze nie do końca w takim kierunku, <laughs> żeby się tam, wiecie, na tym może uczyć. Po prostu radość sprawiało dziadkowi i wnuczkowi to, że sobie ten wnuczek siedzi i brzdąka. To już jest wielki krok, to już jest wielki plus, to już jest wielki no taki zaczątek, wielkie takie nasionko, z którego może wyrosnąć gitarzysta, basista bądź jakikolwiek inny muzyk. No ale rzeczywiście ten instrument nie nadawał się do naprawy i nie przysporzyłby pewnie temu dziecku radości. Co zrobił Ksantyp? Ksantyp sięgnął na półkę, wziął ukulele, które leżało od 2 lat w serwisie, takie tanie ukulele, które kiedyś ktoś nam tam zostawił. Nie odebrał i nie był zainteresowany już tym ukulele i po prostu dałem to temu <laughs> dziadkowi, żeby to dziecko sobie plumkało i żeby ta zajawka się narodziła. Powiem wam, że radość, jaką widziałem na twarzy tego człowieka, no, była nieopisana. Radość ze zdziwieniem, bo ja to ukulele dałem w prezencie, stwierdziłem, proszę, niech pan sobie to weźmie, to tam nie jest jakoś wiele, wiele warte, a do tego, co pan potrzebuje, do takiego pim, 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 spokojnie wystarczy. I tak zaświtała w mojej głowie ta myśl, no może z tego się kiedyś narodzi gitarzysta. Pan, którego bardzo pozdrawiam, zaoferował mi, że za darmo mi uszyje garnitur, bo okazało się, że szył garnitury. Na razie garnitury nie potrzebuję, ale mówię, no ta radość była niemiłosierna. Natomiast już te dwa telefony, czyli ta ruska gitara i ten defil, no wytłumaczyłem ludziom, że na tych instrumentach zrobią dziecku po prostu krzywdę. Wytłumaczyłem ludziom, że te instrumenty nie nadają się do grania, nie nadają się do wyserwisowania, że to nie ma żadnego sensu i że tak naprawdę dając dzieciakowi taką gitarę, przysporzą mu więcej krzywdy, więcej problemów, więcej zabiją w nich ducha rock'n'rolla niż cokolwiek osiągną dobrego. Po pierwsze, oczywiście istnieje ten mit taki, który mówi, że trzeba zacząć od gitary klasycznej, jeżeli chcemy w ogóle zacząć grę na gitarze. To nie jest do końca prawdą. Po pierwsze, zapytajcie się swojego dziecka, jeżeli to od takiego dzieciaka wypływa ta inicjatywa oczywiście, na jakim instrumencie chce grać, jaka muzyka go interesuje, w jakim kierunku chciałby iść i od którego kierunku chciałby się rozwijać, bo to nie jest prawdą, że trzeba rozpocząć od gitary klasycznej bądź akustycznej, żeby później przesiąść się na gitarę elektryczną. Znam bardzo wiele przypadków do szkoły Guitar Harmony, do której sam chodzę, chodzą dzieciaki, które rozpoczynają swoją przygodę do gitary elektrycznej i nigdy w życiu gitary klasycznej nie wezmą do ręki, albo może kiedyś wezmą ją jako drugi instrument. Między tymi instrumentami jest jednak spora różnica. Więc jeżeli wasze dziecko chce zacząć grę na gitarze, jest to gitara elektryczna, muzyka rockowa, Nirvana, Metallica, The Shadows, <laughs> to raczej skłaniałbym się ku temu, żebyście jednak kupili dla tego dziecka gitarę elektryczną. Jeżeli jest natomiast taka sytuacja, że chcielibyście ukierunkować swoje dziecko na muzykę, rzeczywiście można rozpocząć od gitary klasycznej, bo no, powiedzmy, że ona ma na przykład te nylonowe struny, które są bardziej miękkie, powiedzmy, że nie trzeba od razu kupować, wiecie, wzmacniaczy, kabli, to nie musi być hałas, który będzie przeszkadzał gdzieś tam sąsiadom. To jest oczywiście droga, którą też można wybrać. Więc jeżeli macie taką gitarę gdzieś w szafie, bo sami kiedyś chcieliście zacząć grać, to zastanówcie się, dlaczego nie gracie. Czy nie jest tak, że ta gitara was do tego zniechęciła? Jestem na 1000% przekonany, że stare defile, stare ruskie instrumenty, jakieś takie, wiecie, no pierwsze przedpotopowe tanie instrumenty, nie wiem, jakieś Prince'y i tego typu rzeczy, jakieś stare gitary z supermarketów nie zachęcą waszego dziecka do tego, żeby sięgało po instrument. Nie spowodują tego, że to będzie radość, że to będzie ciekawość i że to dziecko będzie się rozwijało. Niestety trzeba kupić instrument, który nadaje się do grania. Na szczęście, w tym niestety, w tym momencie nie jest to już tak trudne, nie jest to już tak nieosiągalne i nie kosztuje aż tyle pieniędzy. W opisie odcinka macie 3 linki do gitar klasycznych Yamahy, Ibaneza i Ortegi, które moim zdaniem nadają się do tego, ażeby taki 6, 10, 12-latek rozpoczął swoją przygodę. Wszystkie te gitary są to gitary 1, druga bądź 3/4. Są to gitary troszeczkę mniejsze, przygotowane do tego, ażeby właśnie no, mniejsza osoba, czyli dziecko, grało na nich bez żadnego problemu, czyli to nie jest duża gitara dla dorosłego człowieka. Wszystkie te gitary kosztują od 400 do 600 złotych, czyli to nie są jakieś wielkie pieniądze, to jest połowa 800+, ha, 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 które należy się waszemu dziecku, a nie wam. I generalnie, no mówię, to nie jest jakiś wielki wydatek, a są to instrumenty, na których łatwo, przyjemnie i bardzo fajnie będzie tą przygodę rozpocząć. Są to instrumenty, które spowodują, że rzeczywiście wasze dziecko może złapać tego bakcyla. Co oczywiście jeszcze w tym wszystkim powiem? Znajdźcie nauczyciela. Znajdźcie nauczyciela i niech chociaż takie dziecko raz w tygodniu do takiego nauczyciela chodzi, a potem odrabia pracę domową. Podobno już nie ma w szkole prac domowych, więc będzie miało czas. Niech odrabia pracę domową i niech robi to, co ten nauczyciel że tak powiem, proponuje i niech ten nauczyciel to sprawdza. Czyli nie zostawiajcie tego dziecka samopas, nie zostawiajcie tego dziecka, wiecie, tak samemu sobie, żeby samo gdzieś tam kombinowało i wymyślało te akordy. Jednak niech ktoś to dziecko kierunkuje. To nie musi być nauczyciel, to może być wasz brat, który gra na gitarze, szwagier, szwagierka, ktoś, kto może troszeczkę czegoś liznął, ktoś, kto może troszeczkę umie coś zagrać i te pierwsze dźwięki, te pierwsze nuty, te pierwsze akordy, pierwszy kawałek będzie potrafiło pokazać, ale nie zostawiajcie dziecka samopas i nie kupujcie mu badziewnego instrumentu. Nie kupujcie instrumentu za 300 w supermarkecie, idźcie do sklepu muzycznego, czy to internetowego, czy stacjonarnego, ale niech to będzie wyspecjalizowany sklep muzyczny. Kupcie gitarę, która jest gitarą firmową. Yamaha, Ibanez, Ortega są to instrumenty firmowe. Nie kupujcie instrumentu, który jest jakimś no-name'em, który gdzieś tam jest na półce w Lidlu pomiędzy puszkami z fasolką a wiertarkami. Swoją drogą wiertarki od Lidla to są chyba całkiem niezłe. I no nie idźcie tym kierunkiem, że oszczędzicie gdzieś tam stówkę. W tym wszystkim pojawiła się rozmowa z tą panią, która powiedziała, no tak, ale to jednak takie 500 zł, no to jest duży wydatek. Okej, nie każdego musi być stać na to, żeby wydać 500 zł na instrument z myślą taką, że dziecko nie będzie chciało na tym instrumencie grać. Ale pomyśleć trzeba w inny sposób. Jeżeli takie dziecko straci tą zajawkę przez dobry instrument, to znaczy, że to nie była rzecz dla tego dziecka. Jeżeli takie dziecko straci zajawkę na całe życie przez zły instrument, to to jest wina tego złego instrumentu. Taki dobry instrument, firmowy, fajny, zawsze można odsprzedać. Odsprzedanie instrumentu używanego na OLX to są mniej więcej 2/3 ceny tej, za którą taki instrument kupiliśmy. Więc jeżeli kupicie instrument za 450 zł, to spokojnie go za 300 zł na OLX-ie odsprzedacie komuś. Ktoś będzie, zresztą sami możecie kupić taki, który komuś nie przypasił też, jeżeli nie chcecie oczywiście nowego. Ale no spokojnie go odsprzedacie, więc tak naprawdę ten wydatek na to, że dziecko spróbuje, to będzie tylko 150-200 zł. A to już nie jest naprawdę tak dużo, bo to jest dużo więcej niż wydajecie w Lidlu w sobotę na zakupy. Nie wiem, dlaczego w ten Lidl mi się przykleił. No niech będzie, że wiecie, w Kauflandzie, Auchan <laughs> i Dino, czy gdziekolwiek indziej. Żaden z tych sklepów oczywiście nie ma nic wspólnego z tym filmem. Swoją drogą, co jest śmieszne, ostatnio w hipermarketach pojawiają się również markowe instrumenty, ale jednak no, moim zdaniem idea kupowania w sklepie muzycznym to jest to. Wracając jeszcze do tego ukulele z samego początku odcinka, Jeżeli jest to jeszcze mniejsze dziecko, nie wiem, siedmiolatek, sześciolatek, rzeczywiście idea zakupienia małego, fajnego ukulele do takiego jeszcze brzdąkania nieświadomego, prostszego, bo ten gryfik jest naprawdę malutki, to body jest naprawdę malutkie, wcale nie jest najgorsza. Oczywiście akordy na gitarze i akordy na ukulele są troszeczkę inne, ale sama zasada jest podobna i rzeczywiście takie małe ukulele może zaszczepić bakcyla do grania na gitarze bądź do grania na ukulele po prostu. Więc sama idea ukulele nie jest też wcale najgorszą ideą. Natomiast no, jeżeli chodzi już o gitarę, no to mówię, te trzy gitary, które Wam polecam, to będą bardzo fajne instrumenty. Jeżeli dziecko chciałoby grać na gitarze elektrycznej, to również wrzucam linki do fajnych gitar elektrycznych. Niech Wasze dzieci krzewią kulturę gitarową, niech Wasze dzieci grają na gitarach, niech Wasze dzieci uprawiają rock'n'rolla, żeby ten rock'n'roll nie umarł i żeby cały czas gdzieś był między nami. I nie róbcie krzywdy swoim dzieciom, kupując im badziewie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy obejrzeli ten odcinek. Mam nadzieję, że pomogłem. Dziękuję wszystkim tym, którzy być może właśnie już chcieli odrestaurowywać jakiś marny swój stary instrument, na którym sami nie zrobili postępów i właśnie w ich głowach zabłysnęła ta myśl, że kurde, ten ziomek to ma jednak rację. Jeżeli kanał Wam się podoba, jesteście tutaj nowi, zapraszam do subskrybowania. Jeżeli film się podoba, zapraszam do zostawienia łapki w górę. Możecie napisać komentarz, również to jest bardzo pomocne. Najwyższą formą pomocy temu kanałowi jest Patronite. Bardzo wszystkim dziękuję za to, że kanał wspierają. Bardzo dziękuję za to, że pomagają mi w rozwoju tego wszystkiego, co tutaj się dzieje. Od 3 lat z hakiem no, robicie dla mnie bardzo, bardzo dobrą robotę. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają poprzez system Wesprzyj pod odcinkiem oraz wszystkim tym, którzy postanowili, że być może jednorazowo, bez abonamentów, niecyklicznie wspomogą mnie poprzez system Suppi. Sprawdzajcie to, co jest napisane w opisie. Tam są linki z gitarami, tam są linki do zniżek w różnych sklepach, tam są linki do Patronite'a i do Suppi właśnie oraz do mojego OLX-a. Bardzo Wam dziękuję za wszystko, co dla kanału robicie. Jeżeli robicie zakupy w sklepie Thomann bądź w sklepie Gear for Music, tam nie ma zniżek, ale tam jest system tak zwanej afiliacji. Dzięki temu systemowi afiliacji Wy robicie zakupy, a ten sklep płaci mi prowizję od Waszych zakupów. Więc Wy i tak macie zrobione zakupy w dobrej cenie w fajnym sklepie muzycznym, a ja z tego mam pieniążek, który również idzie na to, że tutaj będzie nowy komputer, nowe światełka, nowe obiektywy i generalnie, że kanał będzie szedł do przodu. Dziękuję Wam za każdą formę wsparcia tego kanału. Trzymajcie się, gitara jest najważniejszą ze sztuk i niech Wasze dzieci grają na gitarach. Pozdrawiam!